Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Pogoda, jak widać, iście wiosenna w naszym kraju. Majówka jest po prostu niesamowita. W ogóle cały czas deszcz leje, przynajmniej u nas, w naszej okolicy. Ale przynajmniej jest ciepło trochę, ptaszki pięknie sobie śpiewają. A my zaczynamy dzisiaj yy, akcję, znaczy zaczynamy, już zaczęliśmy jakiś czas temu, ale musieliśmy spowolnić tą akcję ze względu na to, że zajęliśmy się innym autem. To dzisiaj wracamy z powrotem do naszego Autosana H dziewięć, czyli do naszego autobusu, który przerabiamy. Ja tutaj się przedzieram przez dżunglę trochę. Zaraz zobaczycie, dlaczego się przedzieram przez tą dżunglę. Idziemy, idziemy, przez krzaki przełazimy. Przez krzaki przełazimy, przez krzaki, przeszliśmy przez dżunglę. I stoi za mną nasz kleks. Postaramy się go odpalić, ponieważ już yy, od jakichś dwóch, trzech tygodni nie był odpalany. A nie wiem, czy wiecie, że taki autobus powinno się odpalać przynajmniej raz w tygodniu. Tak dla zasady, bo może być później problem. Więc co? Działamy. Przed odpaleniem silnika należy sprawdzić silnik w Autosanie, w sensie yy, podpompować go lekko pompką paliwa, ponieważ ma jakiś tam problem yy, duży, jak stoi, to mu ścieka paliwo z przewodów i trzeba go ręczną pompką podpompować. Ma taką pompkę u siebie w komorze silnika, za chwilę Wam ją pokażę, ale pokażę Wam jeszcze urządzenie, jak się dostać do silnika. Dostajemy się do silnika takim czymś, czyli klamką, zwykłą klamką, którą można by używać również do otwierania okien. Przekręciliśmy, klapa się otworzyła. Ugh, otworzyliśmy! O, nie jest to łatwe. Dobra, teraz jesteśmy schowani pod daszkiem. Śmiało możemy działać. Teraz otworzymy sobie jeden z boków, ponieważ chcę się dostać do akumulatorów, yy, yy, do akumulatorów autobusu. Tutaj mamy taką śrubeczkę. Nie wiem, czy tam widać, ale uwierzcie mi na słowo, tu jest taka śrubeczka, o, którą tak odkręcamy. Otwiera nam się bok, bok Autosana. Bok Autosana, za mną silnik, bo jeszcze nie widzieliście chyba. Proszę, polskiej produkcji silnik. Dobra, przechodzimy dalej, musimy otworzyć teraz, yy, włożyć rękę i tam jest taka zasuwa, żeby otworzyć jeszcze jedną klapę boczną. O. Tu jest taka za... O. I otworzyliśmy klapę boczną. Klapa boczna, a w klapie bocznej dwa akumulatory po dwieście amperów, czyli czterysta amperów razem. Ładowaliśmy go całą noc. Postaramy się go teraz odpalić. Wyłączę ładowarkę tylko.
Dobra, idziemy do środka. Aha, no jeszcze to pompowanie paliwa całe. Teraz kurczę, nie wiem, czy to ciemno tu jak nie wiem. Tam jest pompka paliwa, za chwilę ją wam pokażę z innej perspektywy. Wchodzimy do autobusu. O, mamy tu niezły, niezły syf, że tak powiem. Za chwilę wam też go pokażę. O, otwieramy siedzenie. Pozostałość po siedzeniu. I mamy tutaj dojście do całego silnika z góry. Tam się znajduje gdzieś pompka. No nie będę... No kurczę, nie ma sensu chyba wam jej pokazywać. A, podpompujemy paliwa trochę. Dobra, paliwo podpompowane. Postaramy się go odpalić. Jak widzicie, wnętrze mamy całkowicie zawalone. Musieliśmy wszystkie graty pozbierać do środka, więc mamy tu wszystko, co w nim było, włącznie z czterdziestoma sześcioma fotelami. Jedziemy nim do warsztatu naszego, więc generalnie musimy go odpalić. I dzisiaj mam plan, plan na odpalenie autosana, nie na robienie. Zresztą pogoda jest taka, jaka jest na zewnątrz. O, jesteśmy. Jesteśmy na y, w centrum dowodzenia autosanem. Kluczyk do autosana w ogóle też jest bardzo śmieszny. Gdzie to jest? To jest ten. To jest kluczyk do autobusu. Wygląda tak. Dobra, kluczyk przekręcony. Teraz yy, yy, co cały yy, system odpalania. To też nie jest tak, o, że po prostu przekręcę kluczyk i odpalam jak zwykły samochód. Muszę najpierw włączyć mu zasilanie. Zasilanie włączone, jak słychać zresztą. Te piszczenie to jest dlatego, że z tyłu zostawiłem drzwi otwarte. No dobra, rozgrzejemy go trochę. Co? No i postaramy się odpalić. Zgasł. Zgasł po raz drugi. No nie udało się odpalić tylko i wyłącznie wspomagając się ręczną pompką paliwa, więc weźmiemy się za inny pomysł. Pomysł nazywa się Samostart. Psikniemy samostartem, jest to taki specjalny spray. Można używać innych spray, ale samostart jest w sumie chyba najlepszy do tego wszystkiego. Psikniemy mu filtr powietrza i co? No i zobaczymy, czy wtedy odpali. Autosan ma jeszcze jedną fajną funkcję, taką, że można go odpalić tutaj. Jestem sam oczywiście, nikt mi nie pomoże, więc psikając tutaj musiałbym biec na koniec, na początek pojazdu tam do przodu i go próbować odpalić. A ten czas mógł być za długi, więc konstruktorzy tego pojazdu wpadli na taki pomysł. Zainstalowali włącznik autobusu tutaj z tyłu, więc będę mógł go tędy odpalić. Idę jeszcze sprawdzić, jak tam ładowarkę do akumulatorów, bo cały czas go ładuję. Ok, wyłączamy ładowarkę akumulatora. Dobra, działamy. I jak widać, Autosan odpalił po jakimś czasie. Wystarczyło mu tam y, psiknąć trochę y, samostartu do dolotu powietrza, podpompować go lekko pompką, pokręcić, pokręcić, pokręcić i wystartował. Silnik prosty jak budowa cepa w tych autobusach, więc generalnie jakby nawet na pustyni się zepsuł czy coś i mielibyśmy do dyspozycji tylko takie sprzęty, to byśmy go generalnie chyba odpalili, więc yy, no co, no zaleta niesamowita, po prostu Autosan yy, odpalamy yy, dwoma kluczami i samostartem, yy, no. Więc yy, teraz odjeżdżamy nim w stronę naszego warsztatu, kierujemy go na przeróbki, będziemy teraz cisnąć dosyć mocno z przeróbkami, bo terminy nas lekko gonią. A Was zapraszam na kolejnego vloga, zapraszam Was też do subskrypcji naszego kanału. Tutaj, tutaj, tutaj można cisnąć subskrybuj kanał i będziecie na bieżąco, nie pominiecie żadnego odcinka z przebudowy Autosana. Więc zapraszam serdecznie i do zobaczyska.